Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Antec i witam was bardzo serdecznie w trzynastym odcinku z Szeptanego D B D. Jest Aga.
Jestem.
Dzień dobry, witamy was i moi drodzy, dzisiaj gramy Kate Denson.
Tak.
Takie rzeczy, dajmy sobie ready. W ogóle Aga, dzisiaj jesteśmy sami w lobby, nie wiem, czy zauważyłaś, czekaj, może kogoś zaproszę.
No, właśnie tak widzę, no.
O, anonimowy widzę, że gra, czekaj, może anonim wejdzie do nas. E, moi drodzy, Kate Denson. Agusia, powiedz mi, jakie masz perki?
E, mam straszne, okropne perki, ale no dobrze.
Straszne, okropne.
Żelazną wolę, e, dziadka żółtego, więc whatever. E, samoopatrywanie wzięłam na z braku laku i zaradność. Takie perki są, wiesz, ci powiem.
No ja mam... Takie, no, mo- mogą być w sumie, nie?
Mm.
Ja mam tak, e, życie na kredyt, e, empatię, do utraty tchu i adrenalinę.
O, no, życie na kredyt by się przydało.
No to nie jest jakiś wymarzony zestaw.
No ale lepsze niż mój.
Ważne, że jest pożyczony, nie?
Mhm.
Tak, ważne, że pożyczony. No bo to Aga, myślę, że damy ready, bo nie wiem, czy anonim wejdzie, czy nie wejdzie. Anonim, halo.
Poczekajmy chwileczkę, jak się nie załaduje, to zrobimy cięciwe może, co?
Znaczy, ja, znaczy ja myślę, że możemy ogólnie zrobić cięciwe i no, jeśli spotkamy już w meczu, to powiemy, czy jest anonim, czy go nie ma, czy chciałby, czy by nie chciałby, bo to wiesz, jak bywa.
Od razu? No dobrze. Mhm. Mhm.
Dobra, to słyszymy się, kochani, w meczyku.
Tak.
Duszna kopalnia.
Tak. Czy nam się uda uciec?
A ja szeptam. Oby ta o Tenopita.
O Boże, pan Kostka. Kaszleć mogę normalnie, nie?
Tak, tak, tak.
Dobra, bo po cichu to się uduszę.
Kaszleć możemy, jest, to się nie da.
Pan idzie.
Aga, ja ci zaśpiewam po cichu, chcesz?
Maciek.
Tell me something, girl.
Jest koło mnie. Jak? Maciek!
Granica!
Maciek! Dlaczego? Dlaczego on mnie łapie? Ja nie mam gibkiej.
Gibka. Ja robię gena jak u ciebie.
Maciek!
Co?
Na pomoc!
Co on cię już ma?
Nie, ale mnie goni.
Co, obróć się tam.
Boże, Maciek, nie umiem na niego grać. Ja pieprzę.
Ty tam leżysz, dobra, widzę cię.
Ja, ja mu chciałam spuścić paletę, on mnie złapał na smycz.
Niedobry.
Ale on ma ten perk na początku, że widzi, gdzie są ludzie od razu.
O Boże. Wywaliłem Aga. Po pierwsze wywaliłem gena, po drugie jest ruina.
Idzie do ciebie. Nie, nie wiem do kogo. Na wzgórku do kogoś.
Ja po ciebie biegnę.
Dobra.
Biegnę po ciebie, Aga.
Ej, zaraz będą. Trzeba kostkę zrobić, bo nas będzie terroryzował.
No ja wiem.
Ale masakra.
Masakra. O, o Jezu, kostka.
No.
Chodź.
Ja pieprzę.
Aga, on tu jest.
To jest. Trzeba tą kostkę pisnąć.
O Boziu.
Co, gonicie?
Tak. Zaczyna. Aga.
Co?
Aga, help me, help me.
Ja rzadko gram, rzadko, rzadko gram na pana kostkę i to jest naprawdę tragedia.
No wziął, no wziął mnie te. Ja też. Tragedia, a, a, tragedia.
Ale ktoś zrobił kostkę.
Tak.
I to cię chyba uratowało.
Ja się uleczę szybko.
Ja robię samo zaopatrywanie. <laughs>
Dobrze. Robię też. Ja mam apteczkę.
Rzadko robię samoopatrywanie, ale...
Ale rób, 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 dziecinko, rób.
Dobra, zrobiłam. <clears throat> Czy wy robicie gena gdzieś? O, dobrze.
Ja robiłem tak dużo, a tutaj mam przez tą ruinę bardzo mało. Wiesz?
Aha.
No.
Ale czekaj, to ja pójdę na drugą stronę. O Boże, idzie pan. Bez gibkiej to ja się czuję bardzo źle. E, on goni się z randomem, znaczy z kimś tam, nie wiem kto to.
Ja robię gena.
Idzie na stronę waszą. To ja idę na stronę tą, tam gdzie budynek.
Dobrze. Granica.
Powiedziałam do granicy?
Granica!
Kurwa. Wytupiłam gena, ja pieprzę. Maciek.
Jakiś Maksim leży.
No. Myślisz, że jest ten? Ej, to dalej jest ruina, a poszła ta klo... Y...
Jest, jest, bo to musi mieć dwie, no.
Masakra.
Tragedia.
No właśnie.
Noż kurwy zapiął, wysadziłem gena przez niego.
Ej.
Ma tego perka.
Widzę, wi, widzę.
Czy jakiś Anton, czy coś, że jak wdupi to wali pupa.
Ej, ja mam ten, ja mam świecący, bierę.
Rób.
Tylko trzeba iść po randoma.
Szybko, Aga, szybko rób, bo on tu jest u mnie, a ja mam ruinę, granica.
Granica.
Pisnął mnie.
Ty granica tej.
Pisnął mnie.
Dobra, auty będzie lepiej. Idę po randoma. Co tam?
Jaki shit.
Dobra, bierę.
Idę zrobić kostkę.
Dobrze. Jezu, on gada.
Zaraz do mnie przyjdzie.
On gada, jak cię wiesza.
Rozwaliłam mu. Ej, a co z moją kuźwa skrzynką, kurwa? Kogoś goni. Kto to? Hamuluj randomie. Aha.
Aga.
No bo biegnij. Co ty robisz?
Ja?
Tak.
Ojejku.
Maciek.
Bez pożyczonego? Jeju.
Ej, mamy totema. Pięknie, cudownie, wspaniale.
Awesome gorgeous bitch.
Indeed.
Indeed.
To chyba była granica.
Było u ciebie też piętnaście razy.
Ale mówiłam o sobie, Maćku.
A, to ja mówię o nas.
Kurwa.
Eła.
Ej, dwa geny piśnięte ładnie.
Znaczy ja wątpię, czy my stąd wyjdziemy, Aga.
Ja też wątpię. Ale zawsze można mieć nadzieję.
Zawsze. Nadzieja matką kupi.
Tak. Mam, mam pół gena koło tego budynku.
Ja robię gena koło wzgórka. Ja koło wzgórka, Aga.
Ale ze strony budynku czy killerszaka?
Tu gdzie jest totem?
A, to tam, dobra.
A, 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 a.
Ja tam zaraz przyjdę. Ja mam połowę. Też niedaleko totema.
Dobrze, dobrze.
Ej, mamy połowę tego, trzeba iść po kostkę niedługo.
Ja już kończę.
Ja mam trzy czwarte.
Znaczy, bo ja, bo ja robię z panią, wiesz?
Aha, to wiem, to ta co zaklnęła.
Yes. Indeed.
Indeed.
She put a spell on me.
Ej, kończę prawie.
Mamy to.
To trzeba iść chyba na tamtą stronę.
Czekaj, gdzie ty robisz, Aga? Muszę, muszę ci dorwać.
Kończę już, kończę.
To tutaj? O tak, tu, haj!
Tak, pięknie, cudownie, wspaniale.
To to jest wspaniale błosko gorgeous. Thank you, Prada, thank you, Gucci.
Ej, trzeba iść po tą kostkę, pij to ją. Tu jest jeden gen, a ja biegnę po kostkę, dobra?
To za blisko. No dobra, dobra. Thank you, Prada, thank you, Gucci. Powiesił.
Oj, patrz, i będzie sraczka.
No już jest sraczka.
Czekajcie, idę po tą kostkę.
Ściągam. Już.
Dobra, mam.
Okej. Czad, Aga, jesteś super boska.
Ostat... Ost... <laughs> Ostatni gen nam został.
Właśnie go kręcę.
Ej, koło Killerszaka też jest ten. Kogo został tam pieprznął.
Ja robię tego gena, koło, gdzie szliśmy razem, wiesz którego?
Dobra, a koło Killerszaka mam jedną trzecią.
No! Dobrze, to rób.
Co jest grane? Maciek!
No i leżą.
Ja pieprzę. Trzeba ich ściągnąć.
Idę, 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 idę.
Jadę. O Boże, pieprzony ty.
Dlatego przestałem robić gena, bo wiedziałem, że wysadzę.
Mogłam też to zrobić.
A on do ciebie idzie.
Gdzie do mnie?
Tak.
Skąd wiesz, że idzie? Gdzie? Nie ma go.
No chyba żartujesz!
Co on robi?
No pisnął go.
Mam połowę gena.
Dobra.
Co jest grane?
Nie, no dramat, ludzie. Jeszcze, ale słyszysz mój ten?
Co jest? Co jest grane, Maciek?
Jak ja, słyszysz, jak ja pieję?
No, a czemu tak?
Nie wiem.
Gonicie?
Nie.
Ja piejdoję.
O bitch.
Zginiemy marnie.
O baby.
Gonicie?
Nie, ale tutaj się kręci. On wiesza na hak.
Puściłam gena.
Aga, będzie mieć karę, wiesz?
Co?
Będę miał karę, bo ja gadam za głośno.
Nie, nie było za głośno.
Było, bo ja powiedziałem tak normalnie prawie.
Mam połowę gena koło Kileszaka.
<gasps> On tu jest, Aga.
Czy czwarte? Gonicie?
Tak.
Idę po tego randoma.
Ej, on mi nie daje zdjąć! Bo on tu specjalnie kampi ten ciul.
Kto?
Aga, chodź tu szybko, szybko!
Czekaj. Nie mogę, bo kostka, czekaj. Pieprze. Nie zrobimy kostki, to jest lipa. Idę po kostkę.
Dobra, mam to.
No ja pieprzę. Co za sraka motyka. Co tam się dzieje?
Ja leżę, Aga, jakby coś się robię, nie?
Dobra, dobra, czekaj. Poszedł za randomem.
Tak.
Czekaj. Czekaj, Maciek, ja tutaj, żeby cię nie powiesił.
Dobra.
Sabot, sabotaż, kuźwa, sabotaż!
Sabotaż to twoja broń. Chcesz zniszczyć mnie.
Co robimy? Uciekamy stąd?
Ej, gena, gena, gena. Gdzie masz gena tego twojego?
Koło Kileszaka, tam gdzie ten poszedł.
To chodź, uleczmy się, stój, stój.
Tam połowa. No, ja pier... Co za kuźwa, jak go przytegował.
Sabotaż to twoja broń.
Znowu ta pieprzona kostka, co jest kurwa?
No a co chwilę. Dziękuję, thank you, baby.
Uważaj, chowaj się.
O Boże, on tu jest.
Gdzie on jest?
Goni mnie chyba. Tak, goni mnie. Pisnął mnie.
Idę po randoma.
Ja idę po randomego, podniosę Aga.
Tak.
Tak. Nie trafił ani we mnie, ani w niego. Już trafił w niego.
Ja, <laughs> ja robię pół gena koło Kileszaka.
To rób, Aga, rób. Rób, nie wychodzi czasem.
Wydupiłam gena.
No baby. Ja idę do kostki.
Widzi mnie? Maciek przypieprzony.
Czekaj, bo ja robię, ja robię kostkę. Dobra, zniknęła. Czekaj, Aga, gdzie, gdzie to jest ten gen, co ty robiłaś?
Dostanę w pier.
Muszę...
Ja nie umiem na niego grać. Zostawił mnie. Nie, jednak nie.
Czekaj, do tego gena twojego.
Boże, co ja robię?
Tylko robiłaś, to jest ten?
Jezu, zategowałam się.
To jest Aga ten gen koło bramy?
Co? Tak, y, tam koło Kieliszaka.
To została jedna trzecia go.
No bo, bo piznął, idzie do ciebie, idzie do ciebie!
Shit.
Nie, no to jest kuźwa, ja pieprzę. Ale najpierw wykończył tych, co po dwa razy wisieli, dlatego syn nas odpuszczał, rozumiesz?
Tak. Tak, tak. Będę leżał? Tak, kurde być, no. Idzie do ciebie, Aga. Ty wstałaś?
Tak, dziadka.
<gasps>
Dziadek.
O, baby. Ty jesteś super.
Gdzie on jest?
Poszedł gdzieś tam ciebie szukać.
A ty masz dziadka?
Nie mam.
Ej, on się gapi.
Jest koło mnie, łazi koło mnie, no.
Przyszedł pisnąć tego gena. Ty Franco. No jak pizn.
Aga, to jest nasza chwila prawdy.
Ta gówno kuźwa. Jest koło ciebie?
Eee, gdzieś go słyszę, ale nie widzę.
O Boże, on mnie szuka. On zaraz tu wróci. Czekaj, wraca do ciebie chyba? Czy nie? Teraz, teraz, teraz!
Teraz, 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 teraz wiem. Co to myjoś? Teraz wiem. Nie, don't.
Co jest? Maciek, kuźwa.
Dramat. Kurby zapi.
Dobra, whatever.
Whatever. No ja idę na hak.
Ja wiedziałam, że tak się skończy. Bo on tunelował bardzo ty, tą dwójkę, co wisiała.
No, no.
Ty, proszę pana, dlaczego jesteś taki niemiły?
Whatever, whatever.
Whatever. Ta, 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 ta. Czemu się odwracał? Że niby co? Ktoś za nim szedł?
Nie wiem, ja nie wiem.
No i dupa.
I dupa.
Ale ja strasznie dawno nie grałam na kostkę.
Ja też, no.
Zapomniałam w ogóle, takie dziwne rzeczy robiłam.
Umarłem. Ty też.
Tak, tak.
Tak.
<laughs> A, Boże.
Ale dostałem plus jeden w sumie.
Ale patrz, jeden, jeden gen nam został, no dobra, tunelował tą dwójkę.
Prawie, prawie plus dwa.
Nie dało się nic zrobić.
No.
Ja jeszcze bez pożyczonego. No, nie było tragicznie, ale dobrze też nie było.
Takie hecki. Nie było. Dobra, moi drodzy, była Agusia.
Byłam.
Byłem ja, trzymajcie się, słyszymy się soon, love, kiski, papa, papa.
Pa, pa, pa.
Pa, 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 pa.